Cześć! Dziś poruszę kwestię, w co warto zainwestować na start na nowym serwerze europejskim. Podam dzisiaj trzy rzeczy, w które ja będę inwestował na start gry na nowym serwerze. Oczywiście rzeczy do inwestycji jest więcej, ale wydaje mi się, że na start gry będą to pomysły jedne z lepszych. Przechodząc do pierwszego pomysłu, to jest zakup wyspy. Pierwsza wyspa jest w miarę tania, a daje nam dużo możliwości. Od hodowania zwierząt do sadzenia roślin, które możemy wykorzystywać do craftu albo sprzedać na rynku innym graczom. Jest to po prostu łatwy zarobek na start. Wyspy możemy kupić w każdym mieście. Tak jak tutaj widzicie, jestem teraz w Thetfordzie. Mogę sobie podejść tutaj i mam wyspę. I teraz tak. Wyspa składa się z sześciu poziomów. Tutaj widzicie, ja mam wyspę na sześć na sześć. I tak, pierwszy poziom jest w miarę tani, bo pierwsza wyspa kosztuje około, e, pierwszy poziom kosztuje około dwudziestu tysięcy silvera, więc to naprawdę nie jest dużo jak na start.
Growing a beach.
Teraz można kupić sobie wyspę w każdym mieście, czy to Bridgewatch, Caerleon, Fort Sterling, e, Lymhurst, Martlock, e, to nie ma różnicy, w każdym mieście jesteśmy w stanie kupić sobie wyspę. Kiedyś było tak, że można było mieć tylko jedną wyspę na, w jednym mieście. Teraz możemy na przykład sobie w Lymhurstie również kupić, tylko jak widzicie koszt jest już to jeden milion za pierwszy poziom wyspy. Czyli wychodzi na to, że każda następna wyspa jest dużo droższa niż ta pierwsza. Jak patrzyłem sobie, przeliczałem, to koszt na szósty poziom tak jakby drugiej wyspy, na przykład takim Lymhurście jakbym chciał, to jest dwadzieścia sześć i pół miliona silvera. Więc na start nas to nie interesuje, interesuje nas po prostu pierwsza wyspa. Mamy na pierwszym poziomie bodajże tylko jedno pole tutaj odblokowane. Tak jak widzicie, ja mam odblokowanych w tym polu bodajże, że sobie przeliczyłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Czyli mam szesnaście pól, na których mogę sobie umieszczać to, co będzie mi pasowało. Czy to będę chciał hodować zwierzaki, czyli na przykład jakąś stajnię będę mógł zbudować, czy będę chciał rośliny, to wtedy robię pola do roślin, czy też na przykład domki, bo również można sobie postawić domki. Przejdę sobie na swoją wyspę, pokażę, co u mnie na wyspie jest. Również można sobie domki stawiać swoje i w tych domkach można mieć robotników. Robotnicy, oni przyjmują od nas dzienniki za daną aktywność. Tutaj stoją sobie robotnicy z drewna, można im dać dziennik i oni znikają tam na dwadzieścia dwie godziny bodajże i po dwudziestu dwóch godzinach wracają z surowcami. Tutaj widzicie, mamy sobie konie, mogę sobie zebrać te konie, tutaj jest mały koń, którego trzeba by było nakarmić. No tu można sobie odebrać konika. No i odebrałem sobie konika, w taki sposób to wygląda. I teraz tak.
E, sadzić roślinki również możemy. Kupujemy tutaj, jest farmer, od którego można kupić roślinki. Można marchewki, można jakieś tam dane inne roślinki. Ja tego akurat za bardzo nie hodowałem, ale również jest opłacalne. Na przykład marchewki na start uważam jak najbardziej, że są e, no, korzystne. Jest to łatwy zarobek w porównaniu do ceny za zakup wyspy, bo można taką wyspę w miarę tanio na start sobie nawet tam na trzeci poziom na początek e, szybko e, kupić i zasadzić na przykład, nie wiem, marchewki czy jakieś inne tutaj stwory. To wszystko od Was zależy. No i też od Was zależy, jak tą wyspę będziecie prowadzić. To jest według mnie pierwsza rzecz, w którą warto zainwestować na start serwera. Drugą rzeczą, którą uważam, że warto inwestować i na pewno ja będę inwestował, jest to złoto. Jak sobie naciśniecie tutaj na górze po prawej stronie ikonkę zdobądź złoto, to złoto możemy kupować za silver. Silver, silver zdobywamy w grze za każdą, no prawie każdą e, aktywność w grze. Czy to pójdziemy na e, open world i sobie będziemy zabijać stwory, to z nich będą wypada, z nich będzie wypadał silver, czy pójdziemy sobie na dungi i będziemy zabijać stwory plus otwierać skrzynię, to ze skrzyni również może być srebro, bo tam będziemy takie woreczki dostawali, które można zamienić na srebro. I teraz to srebro możemy przy, y, zamieniać na złoto. To działa tak jakby trochę giełda, bo widzicie, możemy kupić, y, obecna cena jest pięć tysięcy sześćset trzydzieści, sprzedaż y, jest za pięć tysięcy sześćset siedem. Na start serwera obstawiam, że, ten, y, że zakup złota będzie dużo niżej niż na serwerze, który już stoi y, siedem lat. Więc na start, mając silver, warto kupować sobie złoto i trzymać to złoto, bo z każdym dniem to złoto, według oczywiście mnie, takie, takie mam przewidzenia, że to złoto będzie coraz droższe. Więc tak naprawdę co, co mamy silver, kupujemy złoto, bo nawet jeśli się wywrócimy, zabiją nas na czarnych mapkach, czy tam na czerwonych, nie wiem, po trzech, czterech dniach grania, no chyba że mamy niefarta i pierwszego dnia będziemy cały czas ginąć, no to tutaj no już na to nie poradzę nic, ale jeśli na przykład po trzech, czterech dniach zginiemy, a zainwestowaliśmy w złoto cztery dni temu, to będziemy mieć tego silvera więcej, a z każdym dniem itemy też będą tańsze, no bo będzie ich coraz więcej na serwerze, więc w taki sposób sobie e, zarabiamy. No i trzecim, ostatnim aspektem inwestycyjnym tutaj na dzień dzisiejszy, który podam, no to jest zakup posągów. Już mówię, jakich posągów. Posągi za granie w becie będą gracze dostawali i one będą prawdopodobnie do sprzedaży. Tak było zrobione na serwerze, serwerze azjatyckim. Więc warto chodzić do marketu od pierwszego dnia i sprawdzać, czy ludzie nie wystawiają, nie wystawiają tych posągów do sprzedaży. To są takie posągi, które możemy sobie u siebie na wyspie postawić, bo to są takie nagrody od serwera. No i potem tych posągów więcej nie będzie. Przynajmniej tak było na azjatyckim serwerze. I bardzo często w eventach, jak na przykład takich starych eventach, ja nie mówię teraz takich jak na przykład jest teraz wielkanocny event i na przykład królika można zdobyć e, za stwora. Tylko mówię o takich starszych eventach, które były na przykład na start serwera, na start jakiegoś tam e, nowego otworzenia światu, to dostawało się jakieś tam posągi i tych posągów już potem więcej nie było. Więc analogicznie wiadomo jest to, że jak czegoś potem nie ma, to to zaczyna mie- przybywać na wartości, więc warto sobie śledzić takie posągi, które będą unikatowe i skupować od graczy na początku i trzymać, ponieważ będzie to rosło e, każdego dnia i na przykład za miesiąc czy dwa miesiące będziecie mogli to spieniężyć za dużo lepszą sumę. No oczywiście też wiadomo, że z każdym dniem te pierwsze itemy, te cztery, te pięć, te sześć będą coraz tańsze, bo będzie coraz więcej tego na serwerze. To są moje przemyślenia, to są moje trzy inwestycje, w które uważam, że warto zainwestować na start serwera. Oczywiście inwestycji jest więcej, o których można by było mówić, ale uważam, że to są takie trzy najłatwiejsze i najszybciej, które przyniosą jakieś profity. Jeśli macie jakieś swoje, zostawcie komentarz. Ja na dziś dziękuję, trzymajcie się, hej!